Dobra.
Jaki to był mecz?
E, bardzo ciekawy. Na pewno drużyna Opolskiego Związku Piłki Nożnej w pierwszej połowie nas mocno zaskoczyła. W drugiej połowie już przejęliśmy kontrolę nad grą i spokojnie dominowaliśmy, aczkolwiek mm, na pewno jest parę elementów do poprawy, z którymi się nie spotkaliśmy w poprzednich meczach. I uważam, że był to bardzo wymagający mecz pod kątem tego, jak musieliśmy reagować podczas meczu. I jestem bardzo zadowolony z tego, jak chłopaki zareagowali, zareagowali i jak byliśmy w stanie po prostu potem ten mecz skontrolować. Dzisiaj zadebiutował na pewno bramkarz Igor Walczak, miał okazję zagrać w tym meczu, Dominik Semeniuk oraz jeszcze Bartłomiej Zabder.
A jaką drużyną jest reprezentacja Śląskiego Związku Piłki Nożnej w tym roczniku?
Na pewno myślę, że intensywną, na pewno taką, która dąży do tego, żeby dominować i taka, która potrafi się również przestawić i dostosować do sytuacji panującej na boisku.
Na pewno, na pewno w pierwszej oraz drugiej połowie dominowaliśmy.
Myśleliśmy na pewno, że to będzie łatwiejszy mecz, jednak no
W pierwszych dziesięciu minutach straciliśmy bramkę i graliśmy już trochę nerwowo, ale na szczęście udało nam się dosiągnąć zwycięstwo cztery.
I jak to jest, chłopaki, grać z bratem?
Bardzo dobrze.
bardzo dobrze, dobre zgranie mamy.
Na pewno lepiej rozumiemy się na boisku niż z innymi.
I to zawsze było tak, że chcecie grać, czy któryś któregoś pociągnął?
Nie, zawsze tak było, od zawsze, że każdy każdego.
Nie, zawsze obaj chcieliśmy grać w piłkę. Obaj chcieliśmy grać w piłkę.
Co jest fajnego w piłce?
Wszystko ogólnie, że
Nie ma złej rzeczy.
Dzisiaj graliśmy mecz z opolskim Z P N-em. Yy, wynik był cztery jeden na nas. Yy, myśleliśmy w szatni, że to będzie dość łatwiejszy mecz.
A jaką jesteście ekipą?
Ekipą, moim zdaniem mocną.
Brawo Drożdżu, dawaj!
Myśleliśmy, że drużyna z Opolskiego Związku Piłki Nożnej zagra dużo gorzej. Straciliśmy, tak jak chłopcy wcześniej powiedzieli, bramkę w pierwszych dziesięciu minutach, co nas lekko podłamało, ale na szczęście zwyciężyliśmy, a wynik jest najważniejszy.
Dla ciebie gra w reprezentacji Śląskiego Związku Piłki Nożnej to?
Bardzo wielka duma i coś, o czym jeszcze niecałe półtora roku temu mogłem pomarzyć, a teraz mam to i się z tego bardzo cieszę.
Brawo za to, naprawdę brawo za to.